Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę Ethereum na zondacrypto. Dzisiaj jest czwartek, 8 stycznia 2026 roku. Analizę oczywiście przeprowadzimy sobie na interwale dziennym. Japońskie świece mówią nam wyraźnie, że obecnie przewagę ma strona podażowa. Był bardzo ekscytujący czas dla byków, kiedy wybiły się z tej konsolidacji poświątecznej, około noworocznej, nawet do poziomu 11 899. Ten poziom sobie tutaj zaznaczymy. Niemniej jednak, jak widzicie, mieliśmy na samym końcu tego ruchu inside bara, a później taki jakby pierwszy sygnał, że możliwe są ewentualne spadki, albo też pullback po prostu, prawda? No i tak też dzisiaj się dzieje. Jesteśmy obecnie na dołku dziennym 11 100, gdzie ewentualnie jest jakiś poziom wsparcia technicznego. No cóż, wsparcie jest tutaj, dokładnie tu 11 tysięcy, dokładnie 63 złote, to jest ten lokalny poziom wsparcia. Kolejny to oczywiście dolne ograniczenie konsolidacji po no, świąteczno-noworocznej 10 465, no i później mamy już całą serię tych naszych wsparć, włącznie z głównym wsparciem pochodzącym z dołka z 21 stycznia. Natomiast jeżeli chodzi o opory, no to niestety, ale nie udało się w stronie popytowej naruszyć no, najbardziej tutaj rozchwytywanego poziomu oporu technicznego, czyli 12 433. Jak na razie stanowi on główną przeszkodę we wzrostach dla byków. Niespecjalnie tutaj te wzrosty są przez byki jakoś tak respektowane. Wiecie, no, chcieliby na pewno znacznie wyżej z tą ceną gdzieś podejść, nie tylko na 12 tysięcy tam z kawałkiem, ale też znacznie, znacznie wyżej, ale jak na razie nie ma ku temu żadnych powodów, tym bardziej, że jeżeli spojrzymy sobie na RSI, no to widać, że bardzo gwałtowne załamanie tego momentum <clears throat> wzrostowego nastąpiło. Przybliżamy się do poziomu 50 punktów na RSI, co by oznaczało, że jest szansa na to, że te 11 063 nam wytrzyma, przyjmie na klatę te spadki i będzie kolejna fala wzrostowa w górę. Jeżeli nie, no to w tym momencie poziom 50 punktów zostanie wybity dołem, momentum wejdzie w połówkę, która jest negatywna, która jest negatywny ma oczywiście sentyment, negatywny ma momentum, górą będą sprzedający, no i mamy tutaj pozostałe poziomy cenowe nadal na wykresie. Jak widzicie tutaj jedna charakterystyczna sprawa na tym wykresie jest taka, że cały czas od 21 listopada, od tego dołka na 9275 jesteśmy tak naprawdę w wielkiej konsolidacji bocznej. Oczywiście za plecami mamy spadki, za plecami jest silny trend spadkowy, prawda? To widać od razu na wykresie, ale to jest jedna wielka konsolidacja tutaj i dopóki jeden z tych dwóch poziomów, albo wsparcie, albo opór nie jest wyraźnie wybity, nie możemy mówić, że rynek powraca albo do spadków, albo też robi większy pullback do góry, albo też może nawet i wyższe wzrosty, większe wzrosty, może tak, większe wzrosty nam się szykują. To jest cały czas takie tak naprawdę jakaś część planu uczestników rynku <laughs> na Ethereum. A pytanie tylko, czy ten plan zostanie, że tak powiem, przeciągnięty na stronę byczą, czy na stronę niedźwiedzią. Tego jeszcze nie wiemy. Nawet po takich fajnych ruchach tutaj wzrostowych, wybicie z konsolidacji i tak dalej. Ok, to są ruchy tak naprawdę intraday, ale jeżeli chodzi o punkt widzenia tygodniowy, miesięczny, tu się nic nie zmieniło. Prawda? Od 21 listopada obowiązuje nas cały czas trend spadkowy. Były próby wybicia, były próby pullbacku, były próby odreagowania. Nie udają się nam tutaj te próby specjalnie ani ze strony, co ciekawe, ani ze strony byków, ani ze strony niedźwiedzi. No i tutaj kolejna na sam koniec ciekawa sprawa, jeżeli sobie zrobimy tego rodzaju, powiedzmy, kreseczki, prawda, dołożymy na nasz wykres. Specjalnie robię niebieskie, żeby były dobrze widoczne. Mamy coś takiego, no to możecie sobie zobaczyć, że w tym momencie robi nam się krzywy, bo krzywy, kulawy, bo kulawy, ale jednak jakaś forma trójkąta, bądź też, jak niektórzy mówią, jakaś forma niedźwiedziej chorągiewki. Więc no cóż, cały czas wyjście dołem z tej formacji, no to stanowi kolejną, że tak powiem, kropelkę w morzu do raczej przyczynienia się tezy, że to była tylko korekta, ewentualnie jakiś nawet mały boczniak, ale górą i tak niedźwiedzie spychają cenę jeszcze niżej. Uważnie przypatrujmy się temu wykresowi, zobaczymy, jaka będzie reakcja niebawem byków i niedźwiedzi na to, czy tutaj jest ta chorągiewka, czy tutaj jest ten trójkąt chociażby, czy też go po prostu tam nie ma. I będzie wybicie, naruszenie tej struktury, która jest prospadkowa, naruszenie górą, unieważnia ją natychmiast i wbrew pozorom wzrosty mogą być jeszcze bardziej dynamiczne. Tyle ode mnie na dzisiaj, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć, cześć.